Jak widzę tego skurczybyka tutaj, to normalnie od razu mam taką ochotę przywalić mu w łeb normalnie. Tu jeszcze Freddy w pozytywce, Mangle, jakaś Chica jakby się tu jeszcze pojawiła, ale tak, ogólnie to jest kolejny film z The... Znaczy, kolejny odcinek właściwie z The Glitch Attraction. No dzisiaj zmierzymy się z tym gównem i w sumie wam powiem, że to będzie już cięższe niż pierwszy odcinek, ale w sumie i tak w porównaniu to, co będzie później, z tego co mniej więcej słyszałem. Wiem, jaki jest trzeci poziom mniej więcej, dalej dokładnie jeszcze nie wiem. Natomiast z tego co ludzie mówili, jak widziałem na czatach, gdy przychodzi tu youtuberzy, że co poziomy to jest mniej więcej jeszcze trudniej, także no na pewno będzie jeszcze trudniej, no zobaczymy jak to pójdzie, także wiem, że jeszcze nic nie słyszycie. Już wam włączam dźwięk, żebyście też mieli. Dobra. Let's go, ale w ogóle wiecie co? Ja bym sobie wziął może jakiś karteczkę. Tak mi się wydaje. Trzeba nakręcać pozytywkę. Nie można jej przekręcić. Można się chować w szafkach, tyle wiemy. Dobra, jakiś długopis bym sobie chciał wziąć, bo jak będzie trzeba zapisywać jakieś symbole, powiedzmy, albo coś, to wolę mieć pod ręką długopis, ale dobra. Już to mam. Także no co, no to sobie wystartujmy może gierkę. Okej. Ciastek sobie. Chica tam idzie. Dobra, czekajcie. To jest strasznie ciemno na razie. Nie. Ona chodzi sobie tu. Cicho siedź. Dobra, czy ja mogę zrobić tak? Aha, mogę. Tylko... Okej, dobra. Trochę szczytuję, wiem gierkę, nie fajne to, ale... No, <laughs> zapiszę sobie, to jest nasza piątka. Dobra. Ale no... Gdzie on z tego wenta wyskoczyło? Nie wiem, ale tu jej nie ma, dobra. Trójka. Dobra, czekajcie, zapiszę sobie, że to jakieś gówno. To jest trójka, będę wiedział, o co chodzi. Dobra. Idziemy dalej. Co tutaj jest? Czwórka, kółko. Jakiś znaczek. To jest czwórka. Dobra. Ej, ej, ej.
Czy ona skręciła? Mangle gdzieś idzie. O cholera. Wyskoczyła mi tu. Idź sobie, Mangle. Dobra, tak myślałem. Okej. Cicho siedź. Ciastek. Dobra. Dwa. Czy ona mnie zobaczy? Ja pierdzielę, zobaczyła mnie. Myślałem, że jak będzie ciemno, to może mnie nie zobaczy. To jeszcze raz. Czy teraz mi się zmienią kod? Jeśli tak, to się trochę załamię. To jest teraz 5. A nie wiem, co to miałem 5? Ona gdzieś tam wyskoczyła. Czekajcie, tu był jakiś kod? Tu było coś. To jest 2 teraz. Dobra, to zmieniamy. 2. To jest teraz 4. Spoko. O, ona tam jest. Idź sobie, Chica. Co ona tak często skacze tutaj? Dobra, ciastek sobie idzie. Dobra, czekajcie, 3. Już nie chcę tak wstrzymać. Czy mam 5 kodów? Tak, mam 5. Dobra, czyli ostatni mi nie jest potrzebny. Dobra, czyli tak, 1 nasze to jest to. 2 to jest to. Nasze 3 to będzie to. 4 to będzie to. 5 to to i 6 to. Dobrze. Nie, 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 nie. Dobra, Mangle mnie nie zobaczyła. Chica odpuściła. Okej, okej. Okej. Dobra, kręcimy pozytywkę. Nie. <laughs> No nie. Ja pierdzielę, no. Czemu ta Mangle w takim miejscu wyskoczyła, no? Dobra, tutaj mamy jakieś. To chodźmy sobie. Dobra, siema. Gdzie ja to mam dać? No, halo!
Dobra, nie kręciłem bardzo. Nie zobaczy mnie. Ej, jak to dać? O, dobra. Okej. Czy ona tu mi wyskoczy? Tak. I zaraz mi tu Chica przyjdzie. I będzie lipa. Idzie, idzie, idzie. Dobra, poszło sobie. Fajnie, dobra. Robimy to powoli, widzę. Chica, idź sobie stąd. Dobra. Freddy, ty spokojnie, uspokój się. Dobra, które to jest? Dobra, Chica. Znaczy nie Chica, tylko Mangle. Gdzie ona pójdzie? Ja nie wiem. Dobra, tam poszło. To w sumie dobrze, że siedzę w tej szafce. Poczekam sobie, aż pójdzie. Dobra, nakręcimy sobie lekko. I spokojnie. Cicho siedź! Dobra, muszę znaleźć jeszcze ich dużo. Co to było? Dobra. Mamy kolejną. Idź szybciej. Dobra, u Frediego widzę kolejną. Tu, tu, tu. Chciałbym nakręcić pozytywkę u Frediego najpierw. Dobra, kręcimy. Tylko żeby nie przekręcić. Żeby ta Mangle mnie też nie zobaczyła. Dobra, poszła sobie. Gdzie to? Dobra, nie, tam nie ma chyba, albo mi się przywidział. Ona tu wraca. Nie ma, dobra. Jakieś... O. Dobra. Ciii. Babeczka. Ona sobie tam idzie. Cicho siedź, balonie głupi. Graj sobie, graj sobie, Freddy. Dobra, jeszcze jedna potrzebna. Ja idę do szafki, bo to Mangle gdzieś słyszę. Dobra, nie wiem, co się dzieje naprawdę, ale mam jeszcze jedną śrubkę.
Dobra, jeszcze jedno. Ale gdzie? To jest pytanie. Widzieliście gdzieś? Ja nie widzę kompletnie. Tam jest. No nie ma. Gdzie jest ty? Ona tu wyskoczy chyba. Jest tu! Dobra, Mangle, idź sobie stamtąd. Idź szybko. Nie, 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 nie. Idź stąd, idź stąd. Nie. Nie. Nie teraz. Stary, stój tutaj. Dobra, zrobimy tak. Ja to włączę, zanim on mi zrobi jumpscare. No nie, no w takim momencie musiał mi wyjść, jak ja już tu grę kończyłem. Okej, obserwuje mnie. Okej, otworzyło mi się przejście. Dobra, macie. <laughs> Dobra, ale otworzyło mi się przejście, także mam nadzieję, że mi się to zapisze, bo inaczej będzie mi smutno. Nie. <laughs> No nie, muszę... Ej, nie zauważy mnie tu? Dobra, poczekajcie, niech sobie przejdzie. Bo na razie nie ma co. A już myślałem, że będzie za pierwszym. No i Freddy mi spaprał, jak już miałem wszystkie, musiał sobie wyjść oczywiście. Głupi Freddy. Kto ci kazał? Nie, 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 nie. Tu była śrubka jedna. Czy tam zęb... O cholera. Dobra. Ona tam jest. Ja mam zębatkę. A chyba będę musiał naokoło przejść, nie? Chociaż w sumie to bym zdążył. Albo nakręcę tylko i przejdę dookoła. Cicho siedź, balon boy, no.
Ona tu wyskoczy. Dobra, dobrze wyczułem. Tu jest jedna, dobra. On ma w japie. Więc spoko. Już mamy kilka lokacji tych. 4 wiem, gdzie są, nie? Cichutko podejdziemy i nakręcimy. Dobra. Okej, tyle. Dobra, i my mamy pierwszą. Szybko idę ją nakręcić. Znowu. Okej, tam Mangle gdzieś sobie wyskoczy, ale to mi na razie nie przeszkadza. Albo mi jednak przeszkadza, bo ona idzie z tej strony. No i jestem teraz w dupie. Chyba że Mangle z dunk. Dobra. Nie wiem, czy to był dobry pomysł w sumie. Ale dobra, już poczekam, tylko żeby pozytywka się nie skończyła teraz. Proszę cię, idź szybciej, Chica, błagam cię. Stary, wytrzymaj jeszcze chwilę. Już cię nakręcam, stary, nie denerwuj się. Wyluzuj. Dobra, nakręciłem go. I teraz pytanie, gdzie były kolejne śrubki? Znaczy nie śrubki, tylko... Ty miałeś? Nie. Gdzie ja je widziałem? Już nie pamiętam. Wyskoczyła mi na łeb, no nie. No nie, no za pierwszym razem już tu miałem, to mi musiał Freddy, a teraz już tego nie zrobię, bo nie mogę znaleźć tych zębatek, czy co to tam jest. Ja pierdzielę, no. No nie, no żarty sobie robicie. Ej, ona mnie tak długo goniła. No i zaraz mi się pozytywka zepsuje, jak mam... Idź, rzesz. No i ciul mi się zepsuło, bo przez tą Chikę, która zawróciła oczywiście, no. No dlaczego? Miałem już szóstą zębatkę i Chica musiała sobie nagle z dupy zawrócić, no i nie mogłem zrobić Freddy'ego. Ja pierdzielę, ale to jest RNG naprawdę. Czemu ona akurat teraz się odwróciła, jak już miałem ostatnie? Nie no, to jest masakra, masakra, naprawdę, nie wytrzymam zaraz z tą grą. Dobra, przeszła sobie. Nakręcę go od razu. Serio? No, że, dobra. Daj mi jumpscare'a. Nie no, serio, on... Dwa razy przekręciłem, a on już się wkurzył, naprawdę. Dobra, tu była kolejna. To ją...
Chica nie ma. Tutaj gdzieś jest? Też nie widzę. Dobra, tu sobie ciastek idzie. Ten ma w buźce. Okej. Dobra. Ale gdzie może być jeszcze w takim razie? Bo tu nie widzę. O. Że muzyka zaraz nie przestała grać. Idźże szybciej. A jeszcze Mangle tu wyskoczy zaraz. A dobra, Mangle to jest o tyle fajne, że ona to wiesz, 5 sekund jej nie ma, nie? Nie, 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 wybijaj szyby, stary. Bo już widzę, że cię ręka świerzbi. Dobra. No i znowu jeszcze jednej potrzebuję. Where? Nie wiem. Tu jej zakichanej nie ma. Tu jej nie widzę. Tam już brałem. Gdzie ona może być? Ciulwie. Ale nie no, autentycznie nie wiem, gdzie ona jest. W Fredziach jej nie ma. To gdzie ona może być jeszcze? Tu jej nie widzę. Dobra, nakręcę. Okej. No, brakuje mi jednej cały czas. Ale... Nie wiem, gdzie jest ostatnia. Okej, widziałem Wani, tutaj było ją widać i dostałem ten achievement. Który widziałem, że już nie jedna osoba dostawała. Ale... Dobra, wiecie co? Ja, skoro ona tam... Dla pewności go sobie nakręcę trochę. Ale... No what? Gdzie jest ostatnia? No powiedzcie mi. Nie, no ta się odwraca w randomowym momencie. O, jeszcze ta idzie.
No i Freddy się wkurzył. Dobra, i tak nie mogłem znaleźć tej, więc nie ma znaczenia już. Dobra, Mangle mi tam wyskoczy. Ale dobra, to sobie przejdę tędy. Lekko załadowałem. Tam mi przejdzie. I teraz już na spokojnie. Jeśli Freddy nie stroluje, to mamy to. Najpierw wolę Freddy'ego chyba załadować i zrobić to na spokojnie. Nie odwróć się. Dobra, to się ładuje. Freddy, nie wybijaj szyby, błagam cię. Bo już mam wina prawie. Albo jak wybiję, to mam nadzieję, że nie zdąży. Ja cię jeszcze załaduję lekko. Dobra. Okej, dobra, mamy to. Jest. Dobra. Jest, mamy to. Boże. O, siema Springtrap. O. Dobra, zrobiliśmy to. Masakra. A tu dopiero będzie się działo. Ech, camera system. Power. To jeszcze mniej więcej wiem. Power, door. Halucynacje, freedom. Dobra. Tak czy siak to zostawiam na kolejny odcinek. Bo z tym będzie kolejna, myślę, godzina zabawy. Także tak. No, na pewno trochę się jeszcze pobawię z tym. No dobra, no to zobaczymy. Widzimy się w kolejnych filmach. Ja się z wami żegnam. Yo!